Ustawianie Mariusz Czapnik, Interex Katowice, ustawianie Tyboxa jako zegara drugiej taryfy, styk L F w piecu Stiebla. Teraz tak, ustawiamy sobie, to jest Tybox sto siedemnaście, ustawiamy sobie słoneczko na trzydzieści stopni Celsjusza, ekonomiczną na pięć stopni Celsjusza. Przechodzimy w programowanie. Do wyboru mamy, ja je wyskalowałem, że mamy tylko jeden program na wszystkie dni tygodnia, ale magicznym przełącznikiem można to zrobić, że będziemy programować drugą taryfę na każdy dzień tygodnia. To jest też opcjonalne w tym termostacie. Ale teraz pokażę na jednym programie, jak go programujemy. A więc ustawiłem słoneczko na trzydzieści, księżyc na pięć, przeciwmroźna na osiem w standardzie. I teraz przechodzę na, tu mamy nasz kursor, przechodzę na programowanie, naciskam OK. I teraz słoneczko w jakich godzinach, a więc dążymy do trzydziestu stopni w godzinach drugiej taryfy. W tym przypadku ustawiłem to do godziny piątej, następnie do godziny trzynastej i od trzynastej do piętnastej, żeby było dzienne dogrzanie. Następnie przechodzę do godziny dwudziestej trzeciej i mamy ustawione. A więc na osiem godzin w ciągu doby, w dru-, w godzinach drugiej taryfy mamy ustawiony, e, zegar sterowania. Co, jaką przewagę daje nam Tybox? Y, mm, bo w-, tutaj, y, modernizowaliśmy, bo zegar był w tablicy rozdzielczej. Jaką przeda-, przewagę daje nam Tybox, mm, do sterowania drugą taryfą w piecu akumulacyjnym? Biorąc pod uwagę perspektywę podwyżek, znaczy może nawet nie podwyżek, y, perspektywę cen za kilowatogodzinę w dwudziestym trzecim roku, warto mieć sterownik drugiej taryfy na wysokości wzroku, a nie wspinać się gdzieś na tablicę rozdzielczą, czego nikt nie uczyni zapewne. A tutaj mamy to na wysokości wzroku i możemy bardzo łatwo przeprogramować zegar, czyli Tyboxa, przeprogramować, że chcemy ładować piec tylko i wyłącznie, załóżmy w październiku, dwie godziny. I w tym momencie przeprogramuję Tyboxa na ładowanie dwie godziny i proszę bardzo, mam tylko dwie godziny ładowania, zajęło mi to, nie wiem, trzydzieści sekund może, bez żadnego stresu.
bo druga taryfa trwa od dwudziestej drugiej załóżmy do szóstej, od trzynastej do piętnastej, ale to licznik zlicza kilowatogodziny, ale piece akumulacyjne nie muszą się ładować osiem plus dwa, bo pożerają energię na podtrzymaniu. Pomimo tego, że ustawimy na piecu dwadzieścia do trzydziestu procent ładowania, to on o dwudziestej drugiej załóżmy doładuje nam do, do tych wymaganych dwudziestu procent i następnie na podtrzymaniu również będzie piec akumulacyjny pobierał kilowatogodziny, a w sezonie grzewczym w ciągu dwustu dwudziestu dni nazbiera się tych kilowatogodzin. Dlatego tak kluczową rzeczą obecnie jest sterowanie godzinami ładowania pieców akumulacyjnych tak, aby jak najmniej pobierały energii elektrycznej i oczywiście regulator ładowania na piecu akumulacyjnym. W tym przypadku w piecu S H F też jest bardzo prosta obsługa. Jeden przycisk i już mamy załóżmy czterdzieści procent, czy w październiku załóżmy dwadzieścia procent. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. I Mariusz Czapnik, Interex Katowice. I jeszcze jedna kluczowa uwaga. Musimy sobie, e, sprawdzić, którą godzinę mamy na naszym liczniku, czyli zero dziewięć jeden. A więc idziemy tutaj, tu jest zero dziewięć dwa, mamy tutaj osiemnastą sześć i czterdzieści, a więc musimy sprawdzić teraz, która jest godzina autentycznie. Tu mamy osiemnastą pięć pięćdziesiąt dziewięć, a więc to się zgadza. I na naszych T-boxach musimy mieć czaro zamknij. I na naszych T-boxach musimy mieć tą godzinę. Czyli nie może być tego poślizgu pomiędzy zegarem drugiej taryfy, czyli T-boxem i licznikiem kilowatogodzin. I tutaj mamy osiemnastą pięć, a więc jesteśmy w limicie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.